Kurwa. Obiecałem, że będzie seria gotowania, to będzie. Dobra, a więc tak. Na początek potrzebujemy ryżu, bo dziś będziemy robić ryż z kurczakiem, czyli jedyne co umiem robić w miarę. No i jak jemy ryż z kurczakiem, to przyda się też kurczak. Niestety, żeby rozmrozić kurczaka, najlepiej go wsadzić do wody i se poczekać chwilę. Kurwa. Praca kamerą będzie chujowa, ale to dlatego, że nie stać mnie na kameramena. I nagranie też będzie chujowe, bo nie stać mnie na kamerę. Więc ogólnie cały film będzie chujowy. Ale nie obchodzi mnie to, tak szczerze. Teraz mamy dwie piersi z kurczaka złączone w jedną. Potrzebujemy tylko jednej, więc trzeba je jakoś rozłączyć. Co jedną ręką może być trudne, ale chuj, jakoś się postaram. Oczywiście do gotowania jest potrzebny wykwalifikowany strój piekarza, czy tam kurwa kucharza. Ja mam taki akurat. Każdy może mieć jaki chce. Wracając do kurwa rozdzielania tego. No już prawie. <laughs> Dobra, udało się rozdzielić. Niestety pierś ucierpiała, przy tym została złamana. No i się wpierdala to do wody. Kurwa, nie mieści się. No chuj. Oj. No, zmieściło się. No i wpierdalamy to do wody i czekamy, aż się kurwa rozmrozi, czyli tak godzinkę może. Więc za godzinę wrócę. Dobra, wracamy po powrocie. Mięso się rozmroziło. Można wziąć deskę i je skroić. Kurwa, gdzie jest deska? A tu. W tym czasie, jak będziemy kroić mięcho, można nalać wodę, zagotować ją i pierdolić do niej ryż.
Kurwa. Dobra, teraz trzeba będzie jakoś pokroić kurczaka jedną ręką. Co może wcale nie być takie proste. Albo mogę mieć też wyjebane i postawić gdzieś telefon, żeby... No, kurwa. No prawie jest, no już chuj, nie będę się z tym pierdolił, tego przestawiał, bo mi się po prostu kurwa nie chce. Bierzesz kurwa kuraka i kroisz go kurwa w kostkę. Albo w prostokąty. Prostokąty też są git. Nic kurwa nie widać na tym. Ty, a jakbym zrobił tak? O! Widać więcej. Chyba. Ogólnie to będzie jedyny film z gotowania w tym tygodniu, bo są święta. Za niedługo. Ale w przyszłym tygodniu będzie więcej gotowania. I oczywiście będzie to 5 razy ryż z kurczakiem, bo ja nic innego nie jem. Więc no. Jakieś gówno się przylepiło do kurczaka. Ale to można kurwa odciąć i wyjebać do kosza. Albo zjeść. Jak ktoś lubi jeść gówno.
Kurwa, jak to skroić? Taki potężny kawał. No, jest taki kawałek typu chujowy, to gówno na końcu, no ale cóż. Zjem, co nie? Wybredny nie jestem. Można jeszcze popatrzeć, zrobić na mniejsze. No ale chyba są git. Dobra. Woda na ryż się już zagotowała. Już można wziąć, pierdolić do wody na tyle, ile jest napisane na pudełku, czyli w tym przypadku 16 minut. No i kurczę, bierzemy kurwa te przyprawy, czyli kurwa sól, pieprz, no i kurwa coś tu, o, curry, idealnie. Bierzesz se kurwa patelnię. Kurwa, nic nie widać. No to chuj. Musicie zaufać, że kurczak będzie na patelni, a nie na desce. Bierzesz to całe gówno tutaj. Sypujesz trochę soli. Napierdalasz. Bierzesz kurwa pieprz. Też napierdalasz. I bierzesz curry, czyli to, co jest najważniejsze. I tego napierdalasz najwięcej. Tylko nie za dużo, żeby ostre nie było i żeby się nie udusić tym później. Teraz wkładasz w to ręce i mieszasz wszystko ładnie. Trochę kipi woda z garnka z ryżem, ale wyjebane w to. Wyparuje kiedyś.
No jak masz już kurwa tego kurczaka ładnego, żółtego, no to wpierdalasz go tutaj. Aha, kuchenka się wyłączyła. Zajebiście. Wpierdalasz go kurwa na patelnię. Bierzesz sobie trochę oleju. Podlewasz go kurwa trochę olejem. Troszeczkę na dno, żeby było. Myjesz ręce jeszcze raz, bo kurwa z brudnymi się nie da pracować. Bierzesz kurwa łyżkę. No i co? Poddajesz kurczaka obróbce termicznej. Napierdalasz na dziewiątkę. Bo jesteś w kurwę głodny i to było jak najszybciej. O, się zmieniła. Cóż no. Widzieliście moją prawdziwą twarz przez chwilę. Napierdalasz tym kurczakiem na lewo i prawo, żeby się usmażył, kurwa. Równomiernie. A i ryż? To już chyba mówiłem, ale powtórzę. Ryż wkładamy na tyle, ile było napisane na torebce. A jak się nie pamięta, ile było na torebce, to się robi na tak zwane oko. Wyjdzie prawdopodobnie chujowy. Ale jedzenie to jedzenie i wybrzydzać nie można. Kurwa, nie przesuwaj mi się. Jest teraz w chuj głośno na nagraniu. Przez ten olej, co tu skwierczy i pewnie mnie nawet nie słychać. No ale tak jak już mówiłem, mam to wypierdolone, że to jest chujowy film.
Można porozpierdalać te większe kawałki na pół. Zobaczyć, czy się zrobiła w środku. Czy jest surowe. Jeszcze chwila. Można zrobić test smaku, jak się nie jest pewnym. Test smaku mówi, że jest zajebiście, więc kurczaka można wyłączyć. Wziąć kurwa talerz ze zmywarki, bo po to są półki, żeby naczynia trzymać w zmywarce. Nawet te czyste. To jest, co można wyjebać. Bierzesz kurwa talerz. Można spróbować łyżeczką przełożyć kurczaka, żeby ten tłuszcz ci kurwa z patelni nie skapnął cały na talerz. No ale nie idzie mi to najlepiej. Możliwe, że to dlatego, że mam tylko jedną rękę dostępną. Praca kamery też nie jest jakaś kurwa najlepsza teraz pewnie. No ale co, wyjebane. Kurwa!
Dobra, kurczak gotowy. Teraz można wyłączyć ryż. Odstawić kamerę na bok, bo do tego już będę potrzebował dwóch rąk. Wyjebać wodę z ryżu. Kurwa, ile pary. No, ryż w sumie też można wyjebać, czemu nie? Bierzesz sobie teraz kurwa nóż. Bierzesz sobie ten ryż. Czekasz, aż ta kurwa woda mętna ci skapnie z tego cała. Bo ty chcesz wpierdalać ryż, a nie wodę. Możesz sobie to kurwa otrzepać, żeby to całe tam poskapało. No i bierzesz kurwa ten ryż. Robisz sobie dziurę. I wpierdalasz to na patelnię. Nie na talerz, tylko na patelnię. No kurwa, wyłaź! Ja pier... Nie, dobra. Dobra, jest. Jak już się cały ryż na patelnię. Znowu się idzie do półki z przyprawami. Znowu się kurwa bierze to curry. Bierzesz to i wpierdalasz to curry do tego ryżu. A może tak, żeby na łyżkę nie poleciało. Bierzesz kurwa, odpalasz kuchenkę znowu. Na szósteczkę, siódemeczkę. Podsmażasz trochę ryż i mieszasz to gówno. Mieszasz to tak długo, aż się całe zabarwi na jednolity kolor.
Przy okazji ważną częścią tutaj jest to, że przy mieszaniu wypierdalasz jak najwięcej ryżu możliwe za patelnię, żeby twój współlokator miał jak najwięcej sprzątania po tobie. No jak ryż już jest taki fajny, żółty, wyłączasz kuchenkę. No i wpierdalasz wszystko na talerz. No, a brudne rzeczy do umywalki. Tak wygląda efekt końcowy. Jest to zjadliwe. Dużo białka, mało kalorii. Polecam.